Kto tam jest? Postanowione. Kto tam jest? Masz nauczkę. Kto tam jest? Postanowione. Kto tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś słyszę. To nie jest twój szczęśliwy dzień. Masz nauczkę. Ty tu skąd? Masz nauczkę. Ty tu skąd? Postanowione. Ty tu skąd? Postanowione.
Zbliżamy się, jestem pewna. Kto tam jest? No i nie wydawało mi się. Uważała, że są Moja matka. Wychodzi na to, że moja matka była przebiegle... Jak się wydawało. Ciekawe, co ukrywała. Spójrz na to miejsce. To musi być to. Należało się spodziewać, że parała się nekromancją. W końcu nauczyła mnie wszystkiego, co umiem. Nie że będzie tak przygotowana. Spójrz na to wszystko. Musiała spędzić całe lata na zbieraniu tych składników. A to co? Nie wiem, o co chodzi z tym okręgiem, ale na pewno o coś. Rozejrzymy się po okolicy. Moja matka była bardzo skrupulatna w swoich badaniach. Jeśli znajdziemy jej notatki, być może odszukamy w nich jakieś wskazówki.
Pamiętam, że prowadziła mały dziennik. Sprawdźmy, czy uda się nam go znaleźć. Poszczęściło ci się? Naprawdę? Pozwól, że je obejrzę. Wiem tylko tyle, ile mi powiedziała. Miała teorię na temat klejnotów dusz. Zużyte dusze nie znikają z nich od tak, ale trafiają do kopca dusz. Kopiec dusz zamieszkują bardzo potężne istoty. Nekromanci wysyłają im dusze, a w zamian otrzymują moce. Moja matka spędziła dużo czasu, by się z nimi skontaktować i odbyć bezpośrednią podróż do kopca dusz. Krąg na środku pomieszczenia z pewnością jest jakiegoś rodzaju portalem. Jeśli dobrze to odczytuję, zapisano tutaj formułę, która pozwoli nam bezpiecznie dostać się do kopca dusz. Kilka odłamków klejnotów dusz, dobrze zmieloną mączkę kostną, a także większą ilość oczyszczonych soli pustki. Och, cholera.
Będziemy potrzebować również próbki jej krwi. Gdyby udało się nam ją zdobyć, nie byłoby przecież w ogóle potrzeby.
Dobry pomysł. Ale dość już tego. Do dzieła. Jak najbardziej. Matka miała mnóstwo takich materiałów w swoim laboratorium. Trzeba tylko je znaleźć. Masz trudności z znalezieniem tych składników?
Masz trudności ze znalezieniem tych składników? Umieść składniki w naczyniu i daj mi znać, kiedy wszystko będzie gotowe. Czyli teraz wszystko zależy ode mnie. Możemy zaczynać? Nie mam pewności, co to coś zrobi, kiedy dodam mojej krwi. Oczywiście. O co chodzi? Zadawałam sobie to samo pytanie od czasu powrotu do zamku. Była tak pewna tego, co zrobiłyśmy mojemu ojcu, że nie umiałam zmusić się do myślenia inaczej. Nigdy nie myślałam. Prawdopodobnie. Chyba nawet wampirza matka to wciąż matka. Martwiła się o mnie. Tak, tak. To znaczy, że możemy zaczynać. W porządku. Uwaga. Na krew moich przodków. Naprawdę jej się udało. Stworzyła portal do kopca dusz. Niesamowite. Nic ci nie jest? To wyglądało boleśnie. Teraz, gdy tak o tym myślę, powinnam była to przewidzieć. Przepraszam. Trudno to opisać. Kopiec dusz jest, cóż, głodny, z braku lepszego słowa. Próbuje wyssać twoją esencję życiową w ramach zapłaty. Myślę, że jest jakiś sposób, ale chyba ci się nie spodoba. Wampirów nie zalicza się do żywych. Prawdopodobnie mogę wejść tam bez żadnego problemu. Zgaduję, że nie jest to twój pierwszy wybór. Możliwe. Możemy zapłacić myto w inny sposób. To żąda duszy, więc damy mu duszę. Twoją. Matka nauczyła mnie kilku sztuczek. Jestem w stanie częściowo spętać twoją duszę i zaoferować klejnot idealnym mistrzom. Może to wystarczy, żeby ich... Osłabiłoby cię to nieco podczas podróży przez kopiec dusz, ale jak już będziemy w środku, może uda się coś na to zaradzić. Może.
Przykro mi. Chciałabym znać inny sposób, który byłby dla ciebie łatwiejszy. Wiedz tylko, że niezależnie od tego, jaką wybierzesz ścieżkę, nie przestanę o tobie dobrze myśleć. Niektóre rzeczy po prostu trzeba zrobić. Wiem to lepiej niż ktokolwiek inny. Trzeba ci czegoś? Na pewno. Mogę to zrobić, ale lepiej dobrze się zastanów. Zachowasz swą śmiertelną powłokę, lecz w kopcu dusz będzie ona słabsza. To dla ciebie niełatwe, wiem. Nigdy by mi przez myśl nie przeszło, żeby cię skrzywdzić. Dziękuję. Nie traćmy więc czasu. Postaram się, żeby ból był jak najmniejszy. Nie ruszaj się.
To nie miejsce dla ciebie.
Tam jest. Wracaj tu! I tak cię znajdę.
Matko? Matko!
Na stwórcę. To niemożliwe. Serana!
To naprawdę ty? Własnym oczom nie wierzę. Jak dostaniemy się do środka? Musimy porozmawiać.
Serano? Co tutaj robisz? Gdzie twój ojciec?
On nie wie, że tu jesteśmy. Nie ma czasu na wyjaśnienia.
Najwyraźniej poniosłam porażkę. Harkon znalazł sposób na odcyfrowanie proroctwa, czyż nie?
Nie, nie rozumiesz. Jesteśmy tu, by go powstrzymać, by wszystko naprawić.
Chwileczkę. Sprowadzasz tutaj obcą osobę? Odjęło ci rozum?
Nie ma mowy.
Ty. Podejdź. Porozmawiamy. Jak więc doszło do tego, że łowca wampirów towarzyszy? Ból sprawia mi myśl, że będziesz podróżować z Seraną w przebraniu jej obrońcy, chcąc mnie dopaść. Biorąc pod uwagę, że zabijanie wampirów to dla ciebie profesja, trudno mi uwierzyć w twoje szlachetne intencje. Serana poświęciła Myślisz, zwoje to tylko środek do... Gdy uciekłam z zamku Volkihar, miałam ze sobą dwa prastare zwoje. Zwój, który, jak mniemam, udało ci się znaleźć wraz z Seraną, mówi o Aurielu i jego magicznej broni, łuku Auriela.
Drugi zwój twierdzi, że krew córy mroźnego azylu oślepi smoka. Podobnie jak ja, Serana była kiedyś człowiekiem. Byliśmy wtedy oddanymi wyznawcami lorda Molag Bala. Tradycja nakazuje złożyć kobiety w ofierze Molag Balowi w dniu jego przywołania. Mało która to przeżywa. Pozostałe stają się jednak pełnej krwi wampirzycami. Nazywamy je wtedy córami mroźnego azylu. Widzę, że zaczynasz rozumieć, dlaczego chciałam chronić Seranę i dlaczego trzymałam drugi prastary zwój tak daleko od niej, jak to możliwe. Gdyby Harkon zdobył łuk Auriela, a krew Serany została wykorzystana, by zbrukać ten oręż, proroctwo w jego oczach umierałaby dla dobra wszystkich Jak niby zamierzasz go powstrzymać? Jeśli w to wierzysz, jesteś jeszcze większym głupcem niż myślałam. Nic cię nie obchodzi, Serana. Jesteś tu, bo według twego rozumu jesteś... Serana? Ta obca sprzymierzyła się z tymi, którzy na nas polują i nas zabijają. A ja mam jej cię powierzyć?
Ta obca w ciągu naszej krótkiej znajomości zrobiła dla mnie więcej niż ty w ciągu stulecia.
Jak śmiesz! Poświęciłam wszystko, żeby chronić cię przed tym fanatykiem, którego nazywasz ojcem.
Tak, jest fanatykiem. Zmienił się. Ale to wciąż mój ojciec. Dlaczego tego nie rozumiesz?
Och, Serano, gdybyś tylko otworzyła oczy. W chwili, gdy twój ojciec pozna twoją rolę w proroctwie i dowie się, że potrzebuje twej krwi, znajdziesz się w ogromnym niebezpieczeństwie.
Więc żeby mnie chronić, lepiej było odciąć mnie od wszystkiego, na czym mi zależało? Nigdy nie spytałaś mnie, czy zamknięcie mnie w krypcie będzie najlepszym rozwiązaniem, tylko oczekiwałaś, że ślepo za tobą podążę. Oboje mieliście obsesję na punkcie swoich spraw. Wasze motywacje mogły być inne, ale ostatecznie dla ciebie też jestem wciąż tylko pionkiem. Chcę, byśmy znów byli rodziną, ale nie wiem, czy to w ogóle możliwe. Może nie zasługujemy na takie szczęście. Może nie jest ono nam przeznaczone. Ale musimy go powstrzymać, zanim będzie za późno. A do tego będziemy potrzebować prastarego zwoju.
Przykro mi, Serano. Nie wiedziałam.
Nie sądziłam. Moja nienawiść do twego ojca dzieli nas już zbyt długo. Wybacz mi. Jeśli chcesz prastary zwój, to należy do ciebie. Twoje intencje nadal nie są dla mnie ale dla dobra Serany tak. Chronię go, od kiedy mnie uwięziono. Na szczęście masz możliwość zniszczenia bariery, która otacza te ruiny. Musisz znaleźć najwyższą z kamiennych wież otaczających te ruiny. U ich podstaw czerpana jest na potrzeby bariery energia z nieszczęsnych wygnanych tu dusz. Zniszcz strażników, którzy je chronią, a bariera upadnie. Jeszcze słowem ostrzeżenia. Po kopcu krąży smok, który zwie się Durnewir. Uważaj na niego. Idealni mistrzowie kazali mu nadzorować strażników, więc bez wątpienia zareaguje, jeśli uzna cię za zagrożenie. Podczas twej podróży przez kopiec dusz, twoje ciało się do niego dostroiło. Korzystanie z portalu nie powinno już nastręczyć. On nie rozumie, gdyby za... Głównym celem stało... Tak. Właśnie gdy wkroczyłam do kopca dusz, potrzebowałam... Gdybym przewidziała, jak wielką wartość będzie mieć dla nich moja własna dusza, nigdy bym tu nie przybyła. Idealni mistrzowie spuścili ze smyczy swoich strażników i na szczęście udało mi... Niestety, ponieważ strażnicy nie... Czas nie ma dla mnie znaczenia. Można to nazwać ostatecznym. Niewiele wiem na ich temat. To mistyczne... Cóż, osobiście uważam, że to coś więcej. Wydaje mi się, że wykraczają poza to, co postrzegamy jako ich cielesną formę. Być może kiedyś byli bytami cielesnymi. Kanały. Przez... To powód istnienia kopca dusz i jedyny argument nekromantów podczas rozmów z nimi. Umiejętność przyzywania potężnych, nieumarłych strażników, podobna do przyzywania Atronacha lub Dedry. Jednak większość nekromantów, którzy są na tyle głupi, by wchodzić w konszachty z idealnymi mistrzami, kończy tutaj, jako zebrane dusze.
Zabijmy te strażnicze stworzenia i wracajmy do więzienia.
Uważaj i chroń mą córkę.